Cześć, witam Was na kanale MetalMania. Jak pamiętacie, w poprzednim filmiku dokonywałem swojego pierwszego zakupu srebra w postaci monet bulionowych i dzisiaj to pierwsze zamówienie do mnie dotarło. Jak pamiętacie, wtedy był problem z dostępnością monety krugerrand. Trzeba było wtedy na nią czekać 45 dni. Nie zdecydowałem się na nią przy dokonywaniu zamówienia. Na szczęście w późniejszym okresie na innej stronie ta moneta była dostępna w ciągu 24 godzin. No i dodatkowo dokonałem zakupu tej monety. Dlatego dzisiaj mam dla Was dwie przesyłki, które do mnie dotarły. Jedna z tym zamówieniem, które było wtedy nagrane, i druga z Krugerrandami osobno. Jak wygląda kwestia czasu? Jak pamiętacie, najdłużej trzeba było czekać na jedną z monet 21 dni. Spodziewałem się tego zamówienia odrobinę później. Jestem dlatego mile zaskoczony, że całość udało się zrealizować w ciągu 15 dni. Natomiast w przypadku drugiego zakupu, zakupu Krugerranda, ona na stronie, dostępność na stronie była 24 godziny. To zamówienie przyszło dzień, dwa później niż 24 godziny. Na całe zamówienie czekałem około 6 dni. Ogólnie, jak na pierwszy zakup, nie jest nieźle. Dlatego wydaje mi się, że możemy przystąpić do otwarcia <clears throat> naszych zamówień. Dobra, co my tu mamy w takim razie? Pierwsza przesyłka. Bardzo ładnie zapakowana, bardzo dyskretnie. Nie ma na opakowaniu nazwy firmy. Biała folia, w środku jakaś tekturka usztywniająca i czuć, że tu są monety. Waży to trochę, czuć, że jest to solidna przesyłka. Dlatego zobaczmy, co tam jest. Dobra. Co my tu mamy? Jedziemy. Dobra. W folice jest koperta. Szybkie, szybkie otwieranie. Dobra, mamy kopertę. Pięknie. Coś jeszcze? Nie, pusto. Co mamy w kopercie? W kopercie mamy list. List z zamówieniem. Tu są szczegóły zamówienia. Nie będę teraz tego wyciągał. I kolejna mała kopertka. I tu już są monetki. Zobaczymy, czy to są Krugerrandy, czy może to nasze poprzednie zamówienie.
Krugerrand. Raz. Dwa. Pięknie. 5 krugerrandów. Bardzo ładnie zapakowane, wszystkie w kapslu. Wszystkie z 2019 roku. Zaraz zobaczymy, jak to się prezentuje. Wyglądają na nowki, nieotwierane sztuki. Super. Bardzo się cieszę. I powiem szczerze, że no, wygląda to solidnie. Jak bierzemy do ręki nasze 5 złotych, to nie wygląda to w tak solidny sposób. Czuć, że tu jest jakaś wartość za tym. Super. Zobaczmy w takim razie, co jest w drugim liście. I tutaj powinno być nasze pierwsze zamówienie, czyli 5 monet zupełnie różnych. I co? Otwieramy. I taki sam zestaw. Folika, w folice koperta. W kopercie mamy list ze szczegółami zamówienia i kolejną fajną małą kopertkę. Koperta bąbelkowa, bardzo solidnie zapakowane. I kolejne nasze monety. Pierwsza. Amerykański orzeł. Druga. Australijski kangur. Filharmonik. Liść klonowy. I Brytania. Wszystko się zgadza. Słuchajcie, to jest moje pierwsze zamówienie. W zasadzie pierwsze dwa zamówienia. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jakością zapakowania tego wszystkiego. Wszystkie monety są w kapslach menniczych. Bardzo fajna sprawa. Zwłaszcza dla kogoś, kto dokonuje zakupu po raz pierwszy i na pewno będzie te monety oglądał i podziwiał, bo chyba każdy, który dokonuje pierwszego zamówienia, dla każdego wydaje się to bardzo interesujące. Te monety są bardzo ładne. Ja może dokonam zbliżenia. Kanadyjski liść klonowy.
Filharmonik, Brytania, amerykański orzeł, kangur i naszych pięciu panów Krugerrandów. Bardzo fajny stosik. Mój pierwszy silver stack. Słuchajcie, teraz będę miał chwilę, żeby nacieszyć oko tymi monetami i zobaczyć, jak się moja pasja na dalszym etapie będzie rozwijać. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.